Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was taką szybką wróżbę. Szybką wróżbę z tytułem Co Wszechświat ma Wam do przekazania? Jaką wiadomość Wszechświat ma dla Was? Czasem bywa tak, że jedno słowo, jedno zdanie rozświetla nam czy rozjaśnia daną sytuację. Wpadamy na jakieś pomysły, jakby dostajemy odpowiedź, której od dawna szukaliśmy. Oczywiście pamiętajcie, że to są takie czytania ogólne i nie z każdym z Was będzie to rezonować, dlatego też jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytania, w opisie tutaj pod filmikiem znajdziecie link do mojej strony, na której to są opisane różne formy wróżb, także serdecznie zapraszam osoby zainteresowane do poczytania. Kochani, przed Wami cztery zestawy kart. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty zestaw. Wybierzcie teraz intuicyjnie, z którego zestawu będzie to czytanie dla Was. Ok, przechodzimy do czytania. Zestaw numer jeden. Jaką informację Wszechświat ma dla Ciebie? Kochani, osoby, które wybrały ten zestaw, tutaj macie dwie karty, dwie jednakowe karty, dwie ósemki mieczy. Wiecie co, to jest taka podwójna informacja. Jest to takie, ja bym powiedziała, czarno na białym położone przed Wami ta informacja, na zasadzie, żebyście wyszli poza własne lęki. To tak jakbyście sami tak naprawdę sabotowali swoje możliwości, jakbyście sami siebie krytykowali. Karta cesarzowej jest to karta obfitości, jest to karta osoby kreatywnej, osoby, która tak naprawdę czego by się nie dotknęła, to jest w stanie przekuć to w sukces. Ale wy, wy tego nie widzicie, nie doceniacie tego. Więc tutaj tarot mówi Wam jednoznacznie: doceń siebie, wyjdź poza własne lęki, wyjdź poza własne ograniczenia i nie twórz w swojej głowie czarnych wizji. Wręcz przeciwnie, zacznij pozytywnie patrzeć na siebie. Zacznij doceniać siebie za najdrobniejsze rzeczy. To, o czym myślisz, to nad czym się zastanawiasz od dłuższego czasu, być może to jest ten pomysł, który da się zrealizować, ale pod warunkiem właśnie, że na to się otworzysz, że Uświadomisz sobie, czego ty się boisz. A może właśnie boisz się osiągnąć sukces, bo co wtedy by się zadziało? Nie byłoby na co może narzekać. Więc kochani, już teraz, dzisiaj zacznijcie afirmować sukces, że ja jestem skazana na sukces, ja potrafię, ja jestem silną, niezależną kobietą, ja jestem zaradnym, silnym mężczyzną. Kochani, moc jest w was, więc sami siebie, sami sobie nie odbierajcie tej mocy właśnie poprzez własne lęki. Dziękuję ślicznie. Zobaczmy teraz zestaw numer dwa. Jaka informacja jest dla Was, kochani? Nie bójcie się zmiany. Nie bójcie, nie bójcie się iść za głosem swojego serca. Wszystko jest zmianą. Życie jest pełne zmian. Każdego dnia doświadczamy tej zmiany, tej transformacji. Jedno odchodzi po to, żeby pojawiło się coś nowego. Tutaj informacja jest dla Was, wiedza jest w Tobie. Nie bój się jej odkryć. Niektórzy z Was, może ta, dla niektórych z Was ta informacja może brzmieć, poszukaj wiedzy, podnieś swoje kwalifikacje, idź na kurs, poszukaj wiedzy, nie wiem, w internecie, po to właśnie, żeby to, czego pragniesz, zaistniało, żebyś wreszcie mógł wyjść, żebyś wreszcie mogła wyjść z takiego zamknięcia, z takiej stagnacji. Nie bój się postawić na siebie. Nie muszą to być od razu jakieś spektakularne zmiany. Czasem może to być drobny krok. Coś, co ruszy tą energię, coś, co pozwoli ci zobaczyć, czy wyjrzeć z tej strefy komfortu, w której się znalazłaś. Ważne jest, żeby wsłuchać się w siebie, wsłuchać się w pragnienie swojego serca, dlatego że ono podpowie, w którym kierunku masz zmierzać. Posłuchaj. Dziękuję ślicznie. To był zestaw numer dwa. Zobaczmy zestaw numer trzy. Jaką informację ma świat dla Ciebie? Czas wyjść z klatki.
Karta diabełka. Karta diabełka to jest takie uwiązanie, uwiązanie energetyczne, czasem uwiązanie fizyczne do pewnego miejsca, do pewnych osób. To są takie zależności, zależności, na które my tak naprawdę świadomie czy podświadomie godzimy się. Dlaczego? Dlatego, że uważamy, że nie mamy siły, żeby to zmienić. Tkwimy w toksycznych relacjach, tkwimy w toksycznych sytuacjach. Wiemy, że trzeba coś z tym zrobić. Wiemy, że powinniśmy to zmienić, ale, ale brakuje nam siły. Czy nie mamy tej siły? Ależ oczywiście, że ją mamy. Musimy ją tak naprawdę odnaleźć w sobie, uświadomić sobie, że tą siłę mamy po to, żeby wreszcie ruszyć do przodu, żeby wsiąść na ten statek, na tą łódź i popłynąć na drugi brzeg, popłynąć za swoimi marzeniami. Bywa w naszym życiu, że te sznury, te negatywne więzy i sznury, które nas trzymają, czy to do drugiej osoby, czy do danej sytuacji, są bardzo mocne. Ale nie ma takich sznurów, których nie dałoby się przeciąć. Jeżeli nie potrafisz sama czy sam tego zrobić, poszukaj pomocy. Natomiast wiedz, że ty masz wolną wolę i to od twojej wolnej woli zależy, na co się godzisz. Ja wiem, że takie zmiany nie są łatwe, że takie zmiany mogą się wiązać z, z ogromnymi emocjami, czasem z bólem, ale, ale możesz zyskać, możesz zyskać wreszcie wolność, niezależność, którą tak bardzo pragniesz. Dużo dobrego Ci życzę. To był zestaw numer trzy, a teraz zobaczmy zestaw numer cztery. Jaka informacja jest dla Ciebie? Trójka buław, karta brama. Karta, która pokazuje, że czas ruszyć ku nowemu. Czas ruszyć ku swoim marzeniom. Jeżeli tylko siedzisz i marzysz, to nic się tak naprawdę nie zadzieje. Potrzeba jest tutaj dodatkowej energii. Energii rycerza buław. Siądź na tego konia, weź tą buławę po prostu w rękę i ruszaj przed siebie, a wtedy te marzenia zrealizujesz. Czwórka monet, karta, karta takiej strefy komfortu, ja bym powiedziała. Stworzyliśmy sobie takie bezpieczne miejsce. Może nie jest nam tam wygodnie, może brakuje nam wielu rzeczy, ale jest to bezpieczne, bo to, bo to znamy. Natomiast podjęcie decyzji, żeby ruszyć do przodu, wiąże się z niepewnością. Czy rzeczywiście to, o czym marzę, to jest to, czego ja chcę? Czy mi się to spodoba, już to jak osiągnę? Kochani, jeżeli e, będziecie gdybać, co by było gdyby, Będziecie dalej siedzieć w tym samym miejscu. Zamknij oczy i rusz przed siebie. Rusz za tym, czego pragniesz. Pragniesz nowej relacji, pragniesz nowej pracy, pragniesz nowego domu. Wyjdź, wyjdź ze swoją energią. Zacznij szukać możliwości realizacji tego pragnienia. Jeżeli dasz tą energię, zacznie to się dziać. Prawo kreacji polega na tym, że najpierw jest myśl, potem jest uczucie, potem jest słowo, potem jest działanie. I jeżeli połączysz te cztery elementy, zaczną się dziać cuda w twoim życiu. Zacznie się realizować to, o czym tak naprawdę pragniesz. Tego ci życzę. Dużo dobrego. Kochani, to taka szybka wróżba na dzisiejszy dzień dla Was. Z mojej strony to wszystko. Ja Wam życzę dużo, dużo dobrego i pozdrawiam ciepło.